Hej, witam Was na moim kolejnym odcinku na kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Co? Zapraszam do oglądania. A dziś przyszła do mnie paczka. Zobaczymy od kogo. Jeżeli będą wtyczki i kable, to powiem Wam od kogo dokładnie. Przyszła taka malutka paczuszka. Muszę poprawić Was, żeby było lepiej widać. I jeżeli będą wtyczki i kabelki czy coś, to zaraz Wam powiem, od kogo to będzie. Muszę się najpierw do niej dobrać. Bananowy się przyda do wysyłek. Bananowy się przyda do wysyłek, bo akurat to najlepiej się wysyła w bananowcach. I teraz tak. Fajnie zapakowane jak zawsze. I tak, zobaczymy zaraz. Fajnie zapakowana. Zobaczymy, co tam jest. Lubię otwierać paczki. I zaraz z góry dziękuję za paczuszkę. Karton bananowy się przyda. O, spadło coś. O kurde, koledzy, zobaczcie na to. Tak, dobra. Przewody, zobaczcie. Masakra, ale będzie kopalnia miedzi.
Zobaczcie na to. Kopalnia miedzi. Wow. Ja mogę wam powiedzieć chyba, od kogo to jest. Dobra, już wiem. Po reklamówce też. Ta paczuszka przyszła od kolegi z kanału Stary Ziom Zbiera Złom. On już zrobił trzecią paczuszkę. Dzięki ci, przyjacielu. Dzięki, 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 dzięki. Super, tu były kable, przewody na odzysk. Różne takie. Wszystko będzie. O. Zobaczcie, LEDy. Będzie aluminium. Będzie trochę, widzę, miedziuszki takiej drobnej, super. Tu też widzicie, ale super mi zrobił paczkę. Ale fajny będzie ten montaż. Tu chyba mamy, już widzę, wtyczki. Zobaczcie. Cały reklamówka wtyczek. Masakra. Patrzcie na to. Ale będzie fajny demontaż. Wow. Wszędzie fajnie poupychane. O. Masakra. Dziękuję ci, przyjacielu. I kolejne wtyczuszki. A, coś mnie ugryzło. I kolejne wtyczki. Wow. Tu jest tak, jedna paczka wtyczków. I druga największa paczka wtyczków. Zobaczcie. Super. I są kable. Będzie pewnie mosiądz różnoraki. Będzie troszeczkę mosiądzu, będzie miedź. Będzie mosiądz pobiał. Co chcieć więcej. Dziękuję ci, przyjacielu, za paczkę. Mega paczka. Będzie fajne dubanko. Nie wiem kiedy, ale na pewno będzie. No trochę na pewno będzie trwało to. Ale spróbuję to rozebrać i będę rozbierał to swoim sposobem jeszcze ciniej odcinać, żeby to... Albo tak robić, żeby to jakoś najcieniej. To już to zrobię sam. Na pewno jakiś filmik powstanie. I co? Jak wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję, jeżeli macie ochotę. Dzięki ci jeszcze raz, przyjacielu. Z kanału Stary Ziom Zbiera Złom. Dziękuję ci. Będzie troszkę aluminium. Będzie baja, będzie super. Pozdrawiam was serdecznie i nie przedłużam. Do następnego, koleżanko i kolego.